Mistrzostwo Polski w sezonie 2021-2022 przypadło Lechowi Poznań. Porażkę w walce o złoto Rakowa Częstochowa można by było uznać za przegraną, gdyby nie fakt, że zespół Marka Papszuna po raz drugi z rzędu wywalczył Puchar Polski, a w ligowej tabeli zajmuje drugie miejsce i jeśli w ostatnim spotkaniu PKO Ekstraklasy w sobotę 21 maja na stadionie przy ulicy Limanowskiego zdobędzie choćby jeden punkt w starciu z Lechią Gdańsk, to zapewni sobie srebrny medal.
Jest o co grać, walczymy o wicemistrzostwo Polski, bardzo będzie nam potrzebne wsparcie kibiców, no bo wiemy, że to jest dla nas arcyważny mecz z punktu widzenia tych końcowych rozstrzygnięć, ale też jest drugi aspekt tego wszystkiego, czyli kolejny udany sezon za nami, zdobyliśmy Puchar Polski. Myślę, że no już jest to jakby pewne, że będziemy grali w europejskich pucharach i chcemy za to po prostu podziękować drużynie razem z naszymi kibicami. Stąd też plany, żeby po spotkaniu, po ceremonii medalowej, która też na pewno się odbędzie, odbyła się feta na Placu Biegańskiego.
Czekamy więc na punkty w starciu z Lechią Gdańsk, a tuż po meczu rozpocznie się huczne świętowanie kolejnych sukcesów Rakowa Częstochowa, który drugi rok z rzędu spisuje się doskonale.
No plan jest taki, że po meczu, po ceremonii medalowej udajemy się wszyscy w kierunku centrum miasta. Drużyna przejedzie od stadionu takim otwartym autobusem, tak zwanym Londyńczykiem, na plac Daszyńskiego i z tego placu Daszyńskiego prawą stroną uda się na plac Biegańskiego, gdzie będzie rozstawiona scena. Celujemy, żeby to było wszystko tuż po godzinie 21, także o tej 9 wieczorem można się śmiało ustawić tam w centrum miasta i czekać na przyjazd drużyny. Apelujemy, by wszyscy tego dnia byli w tak zwanych barwach, by no, zabrać ze sobą też dobry humor na takie nastroje pozytywne, bo naprawdę jest za co dziękować drużynie za ten sezon, niezależnie od tego, jak to się wszystko potoczy, czy potoczyło, jeśli chodzi o tą walkę o mistrzostwo, to tak czy siak ten sezon dla nas jest bardzo udany.
Zabieramy więc barwy klubowe i świętujemy, jednak tym razem prosimy zabrać także portfele. Podczas meczu z Lechią i późniejszego świętowania odbędzie się bowiem kwesta na rzecz wymagającego skomplikowanej i drogiej operacji, której koszt to około od 1,5 do 2 milionów złotych, trzyletniego Kubusia.
Tak, zachęcamy wszystkich do przyłączenia się do tej zbiórki. Będziemy ją prowadzić razem z całą drużyną, z zarządem klubu. To taka wspólna inicjatywa i liczymy na to, że tutaj kibice jakby bardzo chętnie wezmą w niej udział. Pieniążki będzie można wrzucić na stadionie, ale też i na fecie. Będą specjalni wolontariusze, którzy będą zbierać te pieniądze do puszek. A warto na pewno pomóc, bo zbieramy pieniążki na chorego Kubusia, trzyletniego dzieciaczka, który potrzebuje operacji serca. Ona jest bardzo kosztowna i tutaj w Polsce nie jest możliwa do zrealizowania. Trzeba lecieć do Stanów Zjednoczonych, do Bostonu i tam ją zrealizować. I to jest bardzo kosztowna operacja, blisko 2 miliony złotych jest taka szacunkowa kwota do uzbierania. Także tych pieniędzy potrzebnych jest dużo i liczymy na tutaj szczodrość naszych kibiców, szczodre podejście do tej zbiórki.